Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym omawiamy poszczególne narzędzia w programie Luminar Neo. Dziś będziemy mówić o narzędziu, które w polskiej wersji językowej nazywa się bezszumowe, ale jest to po prostu tłumaczenie z języka angielskiego, w którym nazywa się ono noiseless. Noiseless A I. A I wskazuje na obecność sztucznej inteligencji i tak w istocie jest. Narzędzie to jest oparte o algorytmy sztucznej inteligencji. Zanim pokażę Wam, gdzie owo narzędzie się znajduje, wspomnę tylko, że jeżeli chcielibyście zakupić licencję na program Luminar Neo, to w opisie filmu znajdziecie link referencyjny, a także kod rabatowy. Warto sprawdzić, jeżeli jeszcze nie jesteście użytkownikiem tego programu, ponieważ jest bardzo prawdopodobne, że traficie właśnie na jakąś ciekawą promocję. Żeby to zrobić, należy kliknąć w link, przejść do strony producenta, a następnie kliknąć w przycisk Zobacz plany i po chwili zostaniemy przekierowani do sklepu, gdzie zobaczymy aktualną ofertę. A teraz wracamy już do narzędzia. Żeby mieć do niego dostęp, to najpierw musimy otworzyć sobie zdjęcie, nad którym chcemy pracować, czyli najpierw je wybieramy, klikając, powiedzmy, że to będzie to zdjęcie na początek, a następnie przechodzimy do panelu Edycja i widzimy, że pojawiło się ono na samej górze. Mamy tutaj właśnie narzędzie bezszumowe. Posiada ono taki niebieski dopisek R A W, który nas informuje, że to narzędzie działa bezpośrednio na plikach R A W, chociaż może działać też z innymi formatami, z innymi plikami, ale działając na R A W-ach osiągniemy najlepsze rezultaty. Na chwilkę wrócimy sobie jednak do katalogu, żeby zobaczyć, jakie mamy parametry zdjęcia. Zdjęcie zostało zrobione aparatem Panasonic G H pięć, a więc aparatem z matrycą mikro cztery trzecie, a wartość I S O to dwa i pół tysiąca, co oznacza, że przy tej wartości na matrycy mikro cztery trzecie jakiś zauważalny szum już powinien się pojawić. Wracamy z powrotem do panelu edycji. Powiększymy sobie nasze zdjęcie, żeby sprawdzić, przyjrzeć się, czy rzeczywiście szum występuje. I widzimy, że występuje, aczkolwiek nie jest jakiś wyjątkowo silny i właściwie jeżeli nie powiększymy sobie zdjęcia, to nie będzie go widać. Ale możemy sobie powiększyć jeszcze bardziej. No widać taką ziarnistość na twarzach, widać ziarnistość na włosach, widać, że tutaj prawie nic nie widać, ponieważ te obszary są całkowicie ciemne. I w realiach pracy nad zdjęciami, w realiach pracy nad obróbką zdjęć, w takim zdjęciu prawdopodobnie chcielibyśmy, żeby wyciągnąć troszkę więcej szczegółów. I co więcej, to zdjęcie może nam się wydawać delikatnie niedoeksponowane. Tu muszę Wam powiedzieć, że chociaż ono dobrze oddaje nastrój i atmosferę wydarzenia i miejsca, w którym zostało zrobione, to jednak jednocześnie może sprawiać wrażenie lekko niedoeksponowanego.
A więc zróbmy taką minimalną obróbkę polegającą na tym, że w narzędziu opracowanie zwiększymy sobie ekspozycję, poziom ekspozycji tego zdjęcia o zero przecinek trzy. To już powinno być wystarczająco, tak, to już jest całkiem nieźle. I podniesiemy, wyciągniemy sobie troszeczkę z cieni. No i powiedzmy, że to nawet by było odrobinę za dużo, ale powiedzmy, że na tym poziomie to już by było ok. I co widzimy? Widzimy, że ten obszar zrobił nam się nieładny. Wyszedł jakiś magentowy zafarb. Pojawiło się też więcej szumu i to takiego nieładnego. Co prawda ten obszar był trochę w nieostrości. Widzimy też jednak wiele gorących pikseli. To są te właśnie takie kropki, z których niektóre są większe, niektóre są mniejsze. O, tutaj widać to dosyć wyraźnie. Ale chcemy przecież przetestować, czy nasze narzędzie do odszumiania, bazujące na sztucznej inteligencji przecież, poradzi sobie z taką sytuacją. Idziemy więc do narzędzia bezszumowe. Cały czas widzimy przy nim niebieski dopisek R A W, to znaczy, że cały czas pracujemy na R A W-ie. I widzimy, że program sugeruje nam poprzez poradę użyj korekcji średnia dla tego zdjęcia, a mamy do wyboru niską, średnią i wysoką. Inteligencja sztuczna przeanalizowała i stwierdziła, że poziom średni będzie najlepszy. Dobrze, próbujemy, klikamy w średnią, program przez chwilę myśli i za chwilkę zobaczymy rezultaty. O, proszę bardzo, już jest. I oczywiście możemy sobie, klikając tą ikonkę szybki podgląd, czyli w ikonkę oczka, zobaczyć, jak było przed i jak jest po, i widzimy, że z tym nieładnym, magentowym zafarbem i z szumem kolorowym to sobie nasz program poradził bardzo ładnie. Co prawda, niestety, gdzieniegdzie zostały co większe gorące piksele. Nie zostaje ich bardzo dużo i zazwyczaj jest tak, że żeby były widoczne, to trzeba mocno powiększyć zdjęcie, ale jeżeli popatrzymy sobie na całość i zrobimy jeszcze raz przed i po, to widzimy, że działanie tego algorytmu, tego narzędzia bezszumowe jest całkiem niezłe. Ale sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda w szczegółach. W tym celu oczywiście powiększamy sobie, powiększymy sobie jeszcze bardziej. Ok, przed. No i widać wyraźnie szum kolorowy oraz zwykłe tak zwane ziarno, a po ten szum jest całkiem ładnie usunięty. Oczywiście widzimy, że mamy cztery regulatory, którymi możemy sobie jeszcze precyzyjnie dostroić nasze ustawienia do optymalnego poziomu. Co się wydarzy, kiedy pierwszy regulator, wygładzanie jasności, cofniemy do poziomu zero, pojawia nam się właśnie troszkę ziarna.
Ale tu trzeba powiedzieć, że jeżeli jesteśmy na poziomie średnim lub wysokim odszumiania, to cofnięcie tego regulatora do poziomu zero nie oznacza całkowitego wyłączenia odszumiania. Jeżeli chcemy całkowicie wyłączyć odszumianie, to jest to możliwe wyłącznie na poziomie niskim. Zobaczcie, w tej chwili to ziarno jest takie, jakie było przed. Jeżeli zrobimy na poziom średni, to jest tego ziarna mniej, jest ono już w znaczący sposób odszumione. Jeżeli zrobimy na poziom maksymalny, no to może nawet jest troszeczkę za bardzo. I oczywiście możemy sobie wybrać dowolny z tych poziomów odszumiania, zależnie od efektów, które chcemy uzyskać. Natomiast zazwyczaj w zdecydowanej większości przypadków porada ze strony programu ma sens i jest słuszna i warto programu słuchać. Wróćmy więc do tego poziomu średniego. No i widzimy, że ustawienie na poziomie sto byłoby pewnie za duże. Giną szczegóły. Wracamy więc do poziomu średniego i wydaje się, że jest to poziom być może optymalny dla tego zdjęcia. Widać jeszcze troszeczkę szumu, widać troszeczkę ziarna, troszeczkę takich zakłóceń, ale tylko przy bardzo dużym powiększeniu, no a szczerze powiedziawszy, kto w ten sposób ogląda zdjęcia? Nie ma to większego sensu. Do oglądania zdjęć na komputerze czy nawet na dużych monitorach taki poziom odszumienia jest w zupełności wystarczający. Niemniej, jeżeli chcielibyśmy drukować nasze zdjęcie w jakimś bardzo, bardzo dużym formacie i chcielibyśmy zadbać o to, żeby tego szumu było widać jak najmniej, to zawsze możemy zwiększyć poziom wygładzania jasności, a więc właśnie tego szumu chrominancji. Teraz właściwie to już go w ogóle nie widać. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zwiększyć szczegółowość zdjęcia, która troszeczkę spadła poprzez zwiększenie poziomu odszumiania, to mamy tutaj taki suwak szczegóły. I zobaczmy, jak on działa. Przesuniemy go maksymalnie w prawo i proponuję, żeby obserwować to, co się wydarzyło tutaj, w tym obszarze, czyli nos, okulary, oko osoby, którą w tej chwili mamy na monitorze. Cofniemy na zero. O, widzicie? I idziemy maksymalnie w prawo. Widać jednak, że zwiększenie szczegółowości w przypadku tego suwaka wiąże się z większą widocznością szumu. Sprawdźmy więc, co będzie, jeżeli ten suwak cofniemy sobie na pozycję wyjściową, czyli poziom pięćdziesiąt, ale przesuniemy suwak ostrość na wartość maksymalną. I cały czas obserwujemy ten obszar. Obszar okularów, oka i nosa. Cofniemy może na zero dla lepszej widoczności, dla lepszego kontrastu. No i w tej chwili widzimy, że szczegółowość, ostrość spadła, a jeżeli zrobimy na maksimum, to widać wyraźnie, że szczegółów jest więcej, są lepiej widoczne i nie jest to związane z wyraźnym zwiększeniem widoczności szumu. Może na pewnym minimalnym poziomie troszkę tak. Cofnijmy jeszcze na poziom wyjściowy, czyli pięćdziesiąt, w tym wypadku trzydzieści.
Cofniemy całkowicie. No i wydaje mi się, że obszar między trzydzieści a powiedzmy sześćdziesiąt w tym wypadku, w przypadku tego zdjęcia byłby poziomem optymalnym. Przejdziemy jednak na chwilę do sekcji edycje, ponieważ chcę Wam coś istotnego pokazać. W sekcji edycje mamy niejako historię obróbki naszego zdjęcia i w tym wypadku widzimy, że użyliśmy tylko dwóch narzędzi, to znaczy opracowanie, ale wcześniej bezszumowe. No właśnie. I warto wiedzieć, że to narzędzie bezszumowe, czyli noiseless, zawsze jest na samym dole, czyli zawsze jest traktowane przez program jako pierwsze narzędzie, jako pierwszy algorytm, który wpłynie, jeśli go użyjemy oczywiście, na nasze zdjęcie. Jednocześnie to narzędzie jakby widzi wszystkie zmiany, które teoretycznie zostały dokonane w kolejnym kroku zgodnie z logiką tej sekcji, bo teoretycznie to był pierwszy krok, czyli narzędzie na samym dole to jest pierwszy etap obróbki, pierwszy etap postprodukcji, kolejne narzędzie, w tym wypadku opracowanie, to drugi etap, jakieś kolejne, które byśmy wybrali, to byłby trzeci etap i tak dalej. I normalnie zmiany wprowadzone na przykład na etapie trzecim będą widoczne dla nas na monitorze dopiero gdy klikniemy w to trzecie narzędzie. Natomiast w przypadku narzędzia bezszumowe jest troszeczkę inaczej. Narzędzie bezszumowe widzi wszystko to, wszystkie te zmiany, których dokonaliśmy w narzędziu opracowanie, a więc tutaj troszeczkę zwiększenie ekspozycji i podciągnięcie cieni. Jeżeli w tym momencie skasujemy sobie te zmiany i wrócimy do narzędzia bezszumowe, no to widzicie, że zdjęcie jest takie, jak przed chwilą wyglądało właśnie w narzędziu opracowanie, prawda? Jeżeli tutaj na przykład włączylibyśmy sobie jakiś profil, niech to będzie profil naturalny, widzimy, że zmienia się nam kolorystyka, to dokładnie tak samo będzie to zdjęcie widziane przez narzędzie bezszumowe i jest to logiczne, ponieważ pewne zmiany wprowadzone na poziomie opracowania, jak na przykład wyciągnięcie z cieni, zwiększą nam wartość szumu i żeby program mógł realnie ocenić tą rzeczywistą wartość szumu, no to właśnie potrzebuje widzieć wszystkie zmiany wprowadzone w narzędziu opracowanie. Ok, pójdziemy sobie teraz do jeszcze jednego zdjęcia, które również zostało zrobione aparatem Panasonic G H pięć i również ma wartość I S O dwa i pół tysiąca. A wspomnę tylko jako ciekawostkę, że poprzednie zdjęcie było robione w kościele podczas koncertu chóru, a kościoły, jak wiadomo, nie są specjalnie mocno oświetlonymi miejscami. Było tam dość ciemno. Natomiast to zdjęcie, jak się można domyślać, jest robione z imprezy typu ślub. I sala, w której odbywała się akurat ta część wesela, też nie była specjalnie dobrze oświetlona. Jeszcze zależy od miejsca w tej sali. Tutaj przy przysłonie jeden cztery i jednej sześćdziesiątej sekundy aparat ustawił I S O na dwa i pół tysiąca.
Ale zanim przejdziemy do naszego narzędzia, pokażę Wam jeszcze pewną ciekawostkę. Otóż, jeżeli sobie powiększymy nasze zdjęcie, naszego rawa, bo pracujemy na rawie, to widzimy, że widać szum i to dość wyraźnie, szum chromatyczny, ale nie widać szumu kolorowego. I to jest cecha programu Luminar Neo. Wszystkie rawy, które otwierałem w tym programie, są odczytywane przez program w taki sposób, że widzi szum chromatyczny, ale nie pokazuje szumu kolorowego. I właściwie jest to dobre, bo szum kolorowy nigdy nie jest miły dla oka, nigdy nie jest sympatyczny, a zwykły szum, szum chrominancji czasami może być traktowany jako, jako efekt specjalny i można go użyć absolutnie celowo. Są nawet inne narzędzia, które służą do dodawania szumu, no głównie analogowego co prawda, ale szum cyfrowy w niektórych aparatach też nie wygląda tak źle. W każdym razie, nawet jeżeli nie ruszymy żadnego narzędzia do odszumiania w naszym programie, to i tak część pracy związanej z odszumianiem, konkretnie szumu kolorowego, program wykonuje automatycznie, nie musimy nic robić. Ale teraz wejdziemy sobie w narzędzie bezszumowe i znów dla tego zdjęcia programu su- sugeruje poziom średni. Klikamy, proszę bardzo, chwila namysłu i już widzimy, że znowu program wykonał całkiem niezłą robotę. Przy dużym powiększeniu, w tej chwili mamy powiększenie sto sześćdziesiąt trzy procent, no troszeczkę tego szumu widać, ale ja uważam, że to jest poziom w zupełności wystarczający do tego, żeby uznać, że zdjęcie jest dobrze odszumione. Nie zawsze potrzebujemy odszumiać to w taki sposób, żeby zdjęcie wyglądało, jakby było zrobione na I S O sto. Tak naprawdę wystarczy, że nie widać tego szumu przy normalnym rozmiarze zdjęcia i przy takim zwyczajowym powiększeniu sto procent. No właściwie go nie widać. Jest dobrze. A nawet jeżeli można by powiedzieć, że jakieś to ślady tego szumu zostały, to są minimalne, a w razie potrzeby możemy je sobie zwiększyć. Zwróćcie jednak uwagę, co się wydarzy w momencie, gdy klikniemy sobie w nasz podgląd. I w tym momencie dopiero wychodzi, że tak naprawdę to nasz program widzi szum kolorowy. Tyle tylko, że pokazuje go wyłącznie na poziomie narzędzia bezszumowe. W dodatku, jeżeli chcemy zobaczyć ten szum takim, jakim faktycznie jest, to musimy pójść na poziom niski i cofnąć wszystkie regulatory, najlepiej na poziom zero. I wtedy dopiero widzimy, ile tak naprawdę oraz jakiego szumu nasz program widzi i pokazuje.
Na tym zdjęciu, jak widać, nie ma tragedii. Widziałem znacznie bardziej zaszumione zdjęcia z imprez, które bardzo po obróbce oczywiście podobały się klientom. No ale wróćmy sobie na sugerowany przez program poziom średni. Chwilkę myśli i już zrobił. No i co? Aha, tutaj mamy w dalszym ciągu suwaki ustawione na zero i zobaczcie, na tym poziomie tego szumu jest znacznie mniej. Jeżeli sobie ustawimy na poziom wysoki, suwaki cały czas będą ustawione na zero, no to mamy prawie odszumione zdjęcie, widać trochę szumu kolorowego, a więc tutaj musielibyśmy ruszyć, żeby on całkowicie zniknął. No proszę bardzo. I zobaczcie, na poziomie wysokim wygładzanie jasności, czyli tego ziarna szumu chrominancji jest ustawione na zero, ale właściwie go nie widać. Zdjęcie jest całkiem ładnie odszumione. Warto o tej właściwości tego narzędzia pamiętać. I warto też pamiętać o tym, że jeżeli pójdziemy do narzędzia opracowanie i dokonamy tutaj jakichkolwiek zmian, powiedzmy, że włączymy sobie profil standardowy z naszego aparatu, a już więcej nic nie będziemy kombinować, to nasze narzędzie, nasze narzędzie bezszumowe w dalszym ciągu będzie widzieć wszystkie zmiany wprowadzone właśnie w narzędziu opracowanie. Także jeżeli będziemy chcieli już po dokonaniu odszumiania wprowadzić jakieś zmiany, które mogą wpłynąć na zwiększone postrzeganie albo i zmniejszone postrzeganie szumu, to warto sobie wrócić do narzędzia bezszumowe i sprawdzić, co się dzieje, sprawdzić, czy ten szum gdzieś przypadkiem nie wyszedł, ewentualnie czy nie mamy niepotrzebnie zbyt wysokich ustawień. Wrócimy sobie do poziomu średniego, troszeczkę, aha, tutaj mamy suwaki na poziomie zero, więc ustawimy na poziom wyjściowy. Ok. No właśnie, i moim zdaniem ten poziom jest sensowny, ale gdybyśmy chcieli troszeczkę bardziej, to bardzo proszę. A gdybyśmy chcieli, gdybyśmy chcieli troszkę bardziej odszumić, oczywiście to możemy sobie zwiększyć. Mamy troszkę bardziej odszumione, a jeżeli chcielibyśmy dodać więcej szczegółów, to najsensowniejszym regulatorem wydaje mi się ostrość, ponieważ nie wpływa ona w znaczący sposób na zwiększone postrzeganie szumu, a rzeczywiście pewne elementy są lepiej widoczne w naszym zdjęciu. Przed i po. No i właśnie, w tym rozmiarze właściwie nie widać <laughs> różnicy między zdjęciem odszumionym a nieodszumionym. No więc spróbujmy stworzyć taką sytuację, w której byłoby to widoczne cienie na maksimum do przodu. Oczywiście tak się nie robi, to jest brzydko, ale zobaczmy, co się będzie działo właśnie w cieniach tutaj.
No i powiedzmy, że jest no, tak sobie, no ale gdyby, gdyby nie było odszumiarki, to byłoby tak, a z odszumiarką jest tak. A zresetujmy jeszcze narzędzie i zobaczymy, co za chwilę program zaproponuje, zasugeruje do tak rozjaśni-, rozjaśnionego zdjęcia. W dalszym ciągu su-, sugeruje wartość średnią. Nie posłuchamy, włączymy wartość wysoką. Jest trochę lepiej. Widać, że tutaj wychodzą takie magentowo-zielone plamki nieładne. Czy zwiększenie poziomu odszumiania kolorów coś tutaj pomoże? Nie za wiele. Nie za wiele. No, ale tak się dzieje w różnych odszumiarkach, nie tylko w tej. Wróćmy sobie i skasujmy to podniesienie cieni, bo oczy mi od tego bolą. Podsumowując, jest to w mojej opinii dobre narzędzie, którym skutecznie można usunąć szumy z tych naszych zdjęć, co do których uznamy, że poziom szumu jest za duży. Czy to narzędzie jest tak dobre jak wiodące, na przykład Topaz Denoise albo odszumiarka z D X O Photolab? Wydaje mi się, że jednak nie, że nie osiąga tak wysokiego poziomu, ale z drugiej strony też daleko nie odbiega. To jest dobra odszumiarka i jak najbardziej można jej używać, osiągając dobre rezultaty. I to wszystko na dziś. Przypomnę o linku do sprawdzenia promocji oraz o kodzie rabatowym w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!